Dodawanie ułamków zwykłych o różnych mianownikach. Napiszmy na początek dwa dowolne ułamki, które będą miały różne mianowniki. Zaczniemy od bardzo prostego przykładu. Mamy tutaj trzy siódme i pięć czternastych. Pytanie pierwsze, jakie należy sobie postawić, to oczywiście, jaka liczba jest wspólnym mianownikiem. Cóż to takiego? Wspólny mianownik to taka liczba, która dzieli się przez wszystkie mianowniki. W tym konkretnym zadaniu pytamy się wobec tego, jaka liczba dzieli się przez siedem i dzieli się jednocześnie przez czternaście. Taką liczbą jest oczywiście czternaście dwadzieścia osiem, bądź też dowolna inna wielokrotność liczby dwadzieścia osiem. Tym samym pierwszy ułamek, czyli trzy siódme, rozszerzamy przez dwa. Dlaczego przez dwa? Dlatego, że siedem razy dwa daje czternaście, czyli wykonujemy mnożenie przez dwa licznika i mianownika. Nie zmienia się wartość oczywiście ułamka, natomiast mamy w ten sposób mianownik taki sam jak w ułamku pięć czternastych. pięć czternastych przepisujemy bez zmian. Teraz przechodzimy do wykonania iloczynu. Drugi ułamek przepisujemy bez zmian i mamy dwa ułamki o jednakowym mianowniku. Takie ułamki potrafimy dodać, ponieważ wystarczy dodać liczniki, mianownik przepisujemy bez zmian. Zadanie dla Ciebie. Znajdź wspólny mianownik dla podanych dwóch ułamków, rozszerz jeden z tych ułamków i wykonaj dodawanie jak w przykładzie pierwszym.
Dodawanie ułamków o różnych mianownikach. Weźmiemy teraz parę ułamków, w których zarówno pierwszy, jak i drugi ułamek będzie trzeba rozszerzać przez określone liczby. Mamy tutaj trzy piąte i jedną szóstą. Pytanie pierwsze, jaka liczba jest wspólnym mianownikiem? Czyli innymi słowy, jaka liczba dzieli się zarówno przez pięć, jak i sześć? Oczywiście najmniejszą taką liczbą jest liczba trzydzieści. Gdybyśmy powiedzieli, że jest to liczba sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt czy dowolna inna wielokrotność liczby trzydzieści, również byłby to wspólny mianownik. Punkt drugi rozwiązania to rozszerzenie ułamków. A zatem w ułamku trzy piąte mamy w mianowniku pięć. Aby pojawiło się trzydzieści, należało pomnożyć pięć przez sześć, czyli mnożymy licznik i mianownik ułamka trzy piąte przez sześć i otrzymujemy właśnie to, co tutaj pokazuję na rysunku. W drugim ułamku mamy w mianowniku sześć, aby pojawiło się trzydzieści, musimy wykonać mnożenie przez pięć. Proszę popatrzeć. Teraz pozostaje wykonać iloczyny. A zatem mamy osiemnaście trzydziestych plus oczywiście pięć trzydziestych. I w tym momencie już potrafimy dodać dwa ułamki, mając wspólny mianownik. Zadanie zostało tym samym rozwiązane. Teraz dodamy geometrycznie dwa ułamki. trzy piąte i jedną szóstą. Najpierw ułamek trzy piąte, proszę popatrzeć. Rysujemy prostokąt, dzielimy na pięć identycznych części i oczywiście musimy zamalować trzy spośród nich. Dalej rysujemy kolejny prostokąt, dzielimy tym razem na sześć identycznych części i musimy zamalować tylko jedną, ponieważ tutaj jest ułamek jedna szósta. W sumie ułamków mamy wspólny mianownik, czyli trzydzieści, a zatem rysujemy kolejny prostokąt. Tym razem dzielimy go na trzydzieści identycznych części. Proszę popatrzeć.
Na tym prostokącie zamalujemy dwa obszary. Jeden przeniesiemy z kolorem zielonym, proszę bardzo, i drugi z kolorem czerwonym. Obydwa zaznaczyłem na czarno. Mamy sumę. Znajdź wspólny mianownik dla podanych dwóch ułamków, rozszerz obydwa ułamki, a następnie wykonaj dodawanie. Dodawanie ułamków o różnych mianownikach, przykład trzeci. Teraz weźmiemy sobie sumę trzech ułamków i troszeczkę bardziej złożony przykład. Proszę popatrzeć. Mamy ułamek pięć dwunastych, dwie piąte oraz trzy dziesiąte. Sposób postępowania się nie zmienia. Pytanie pierwsze, jaki jest wspólny mianownik dla tych trzech ułamków, a zatem jaka jest liczba, która dzieli się jednocześnie przez dziesięć, pięć i dwanaście. Oczywiście najmniejsza taka liczba to liczba sześćdziesiąt, ponieważ sześćdziesiąt jest podzielne przez dwanaście, to jest pięć, jest podzielne przez pięć, to jest dwanaście i oczywiście sześćdziesiąt dzieli się na dziesięć, to jest sześć. Tym samym możemy przejść do drugiego etapu rozwiązania. Tutaj oczywiście należy rozszerzać ułamki. Pierwszy ułamek rozszerzamy przez pięć, proszę popatrzeć. Dlaczego przez pięć? Dlatego, że dwanaście razy pięć daje właśnie sześćdziesiąt. Drugi ułamek rozszerzamy przez dwanaście, proszę popatrzeć. Dlaczego przez dwanaście? Dlatego, że dwanaście razy pięć, czyli to, co jest w mianowniku, ułamka dwie piąte, daje sześćdziesiąt. I wreszcie trzeci ułamek. Tutaj w mianowniku mamy dziesięć, musi się znaleźć sześćdziesiąt, a zatem rozszerzamy przez sześć. Teraz kolejny etap rozwiązania, czyli wykonanie iloczynów. Mamy odpowiednio dwadzieścia pięć sześćdziesiątych, dwadzieścia cztery sześćdziesiąte, no i oczywiście osiemnaście sześćdziesiątych.
Teraz potrafimy już dodać te ułamki. Dodajemy tylko liczniki, mianownik przepisujemy bez zmian. Tu oczywiście da się jeszcze wykluczyć jedną całość, czyli sześćdziesiąt mieści się jeden raz w sześćdziesięciu siedmiu, stąd jedna cała i siedem sześćdziesiątych. Dane masz trzy ułamki. Zastanów się nad tym, jaki jest ich wspólny mianownik, rozszerz każdy z trzech ułamków, a następnie wykonaj ich dodawanie.